Zastanawiałeś się kiedykolwiek, dlaczego mimo regularnych wizyt na siłowni Twoje efekty nie są po prostu takie, jakbyś oczekiwał? Ćwiczysz ciężko, starasz się dać z siebie wszystko, ale mimo to w pewnym momencie napotykasz po prostu ścianę i nie widzisz żadnych zmian. Wiesz co? Prawdopodobnie popełniasz te same błędy, które niemal każdy z nas robił. Nawet ja. I w dzisiejszym odcinku opowiem Ci o najczęstszych pułapkach, w jakie wpadają osoby ćwiczące na siłowni i pokażę Ci, jak unikać tych błędów, aby nie być, aby nie tylko lepiej wykorzystać czas na siłowni, ale także szybciej zobaczyć rezultaty, więc po prostu zaczynajmy. I wyobraź sobie, że wsiadasz do samochodu, jedziesz przed siebie, jedziesz sobie, jedziesz, nie mając pojęcia, gdzie w ogóle jedziesz. Możesz dotrzeć gdzieś przypadkiem, ale czy to będzie miejsce, które sobie wymarzyłeś? Tak samo jest z treningiem bez planu. Kiedy przychodzisz na siłownię i ćwiczysz na czuja, a bardziej ofensywnie na pałę, to efekty są zazwyczaj przeciętne, też na pałę, bo początkujący mogą zauważyć pewien postęp, nawet działając w ten sposób, bo ciało reaguje na nowy bodziec po prostu. To jest nowicjusz, jak on siedział w piwnicy dziesięć lat, to nawet najgłupsze ćwiczenia mu dadzą jakiś bodziec, ale bez struktury prędzej czy później dojdziesz do plateu, gdzie po prostu dalsze postępy będą praktycznie niemożliwe. Dlatego stworzenie planu treningowego to absolutna podstawa. I nie chodzi o to, żeby sztywno trzymać się każdej sekundy, ale o to, by wiedzieć, co chcesz osiągnąć i jak do tego dojść. Druga rzecz, czyli nierównomierne obciążenie Twoich mięśni, partii mięśniowych. I klasyka każdego, kto zaczyna swoją przygodę z siłownią. Robisz dużo ćwiczeń na klatę, na plecy, na ramiona, ale zupełnie zapominasz o nogach i brzuchu i łydkach. To, co widzisz w lustrze, łatwo przykuwa Twoją uwagę, ale pamiętaj, że Twoje nogi są fundamentem Twojej siły i stabilności. I przesadne skupienie się na górnej partii ciała nie tylko prowadzi do nierównowagi mięśniowej, ale także, także naraża Cię na poważne kontuzje. Pomyśl o ciele jak, jak, pomyśl o ciele jak o budynku. Niezależnie od tego, jak imponująco wygląda jego fasada, jeśli fundamenty są słabe, to cała konstrukcja może się po prostu, może runąć, może się walić, więc przemyśl to sobie. Kolejna rzecz, ignorowanie regeneracji. Wielu z nas myśli, że im więcej trenujemy, tym lepsze efekty zobaczymy. Niestety to tylko część prawdy. Oczywiście trening jest kluczowy, bo musisz jakiś bodziec chyba dostarczyć, nie? Ale twoje mięśnie nie rosną podczas podnoszenia ciężarów. One rosną w fazie regeneracji, czyli kiedy odpoczywasz, dajesz im czas na budowę, dajesz im odpowiedni budulec w postaci białka i dajesz im odpowiednie środowisko w postaci nadwyżki kalorycznej, bo zbyt częsty trening bez odpowiedniej regeneracji może prowadzić do overreachingu, a później już dalej do przetrenowania, kontuzji, a w konsekwencji nawet do utraty chęci chodzenia na siłownię. I właśnie dlatego sen, dieta, odpoczynek są tak samo ważne jak intensywny trening. Więc pamiętaj, regeneracja to nie jest lenistwo, tylko to jest część Twojego planu. Kolejny błąd, Ego lifting, czyli każdy z nas przynajmniej raz uległ pokusie, by podnieść więcej niż powinien, tylko po to, by zaimponować sobie albo innym na siłowni. I to się nazywa ego lifting, czyli podnoszenie ciężarów, które są zbyt duże, tylko po to, by pokazać, że możemy. I efekty jakie są tego? Najczęściej słaba technika, brak pełnego zakresu ruchu i niespodziewane kontuzje. Jeśli zależy Ci na długoterminowym postępie i zdrowiu, musisz odrzucić swoje ego i skupić się po prostu na technice. Lepiej wykonać mniej powtórzeń, z mniejszym ciężarem, ale poprawnie, niż forsować się bez sensu. Twój cel to efekty, a nie popisy. Piąty błąd, czyli pomijanie fazy ekscentrycznej. Zdarzyło Ci się kiedyś skupić wyłącznie na podnoszeniu ciężaru i zapomnieć o kontrolowanym opuszczeniu go, czyli zrzucasz? Właśnie to jest faza ekscentryczna. Moment, w którym mięsień rozciąga się pod obciążeniem, czyli schodzi, że tak powiem, w dół. Jest to niezwykle istotny element, który stymuluje wzrost Twojej masy mięśniowej. I pominięcie tej fazy to jeden z najczęstszych błędów, który ogranicza Twoje postępy. Kontrolowane, wolne opuszczanie ciężaru zwiększa napięcie mięśniowe i daje im więcej bodźców do wzrostu, więc następnym razem, kiedy robisz wyciskanie na ławce lub przysiady, pamiętaj, że nie tylko podnoszenie, ale i opuszczanie ma po prostu mega znaczenie. Kolejny błąd, czyli trening na pusty żołądek. Kiedy trenujesz na pusty żołądek, Twoje ciało nie ma wystarczających zasobów energii, by pracować na po prostu pełnych obrotach. I zamiast skupiać się na intensywnym treningu, Twój organizm zaczyna walczyć z brakiem paliwa. Efekty? Zmniejszona wydajność, brak mocy i gorsze wyniki. I oczywiście nie musisz się przejadać przed każdym treningiem, bo może Cię boleć później brzuszek i może być niefajnie, a nawet możesz się zżygać na treningu, ale zadbanie o odpowiednią dawkę węglowodanów i białek przed ćwiczeniami to po prostu klucz do lepszych rezultatów. Nawet mała przekąska, jakieś parę waflów ryżowych albo jakiś baton energetyczny może zrobić ogromną różnicę, więc nie zapominaj o tym. Ostatni błąd, brak po prostu snu, czyli zmora dwudziestego pierwszego wieku. I sen to nie tylko czas, kiedy ciało się regeneruje. To moment, w którym twoje mięśnie odbudowują się po ciężkim treningu. Jeśli zaniedbujesz sen, nawet najlepszy plan treningowy i dietetyczny nie przyniesie oczekiwanych rezultatów. Bez odpowiedniej ilości snu twoje ciało nie ma szans na pełną regenerację, co prowadzi do pogorszenia wyników, zmniejszonej motywacji i większego ryzyka kontuzji. Więc ile powinieneś spać? Dla większości osób optymalna ilość snu to od siedmiu do dziewięciu godzin. Jeśli tego nie zapewniasz swojemu organizmowi, to po prostu czas na zmianę i zastosuj zasadę C C C, czyli śpij w ciemnym, chłodnym i cichym pokoju. I podsumowując, nie ma nic złego w popełnianiu błędów na siłowni. Każdy przez to przechodzi, każdy zaczyna, każdy ma inną ścieżkę. Niektórzy cztery lata błądzą, niektórzy już po miesiącu wszystkie błędy ogarną i będą się piąć na wyżyny. Jakby każdy przez to przechodzi. Ważne jest jednak, aby te błędy dostrzec i wyciągnąć z nich kluczowe wnioski. I niezależnie od tego, czy chodzi o brak planu, pomijanie regeneracji, czy trening na pusty żołądek, czy trening na pałę, każdy z tych problemów można rozwiązać. Jeśli chcesz osiągnąć lepsze efekty, Po prostu zacznij od unikania tych pułapek, zwróć uwagę przede wszystkim na technikę, słuchaj swojego ciała i daj mu czas na należyty odpoczynek, a przede wszystkim ćwicz mądrze, a nie tylko ciężko. Więc jeśli uważasz, że materiał był wartościowy, to zostaw komentarz, a jeżeli słuchasz na Spotify, to zostaw pięć gwiazdek pod moim podcaścikiem, a ja się żegnam, no i do następnego.